Siema, z tej strony Ceki Cube, a dzisiaj wam pokażę, co biorę na zawody w Gliwicach. Zapraszam. Więc tak, zacznijmy od kostek tych takich, tych, no, tych, co mają taki rozmiar, a potem przejdziemy do trochę większych. No dobra, pierwsza kostka to jest Lan Lan's Cube. Mam zamiar zrobić jakieś sub 20, w Skubie nie jestem jakiś super dobry. No ale mam taki zamiar. Dobra, dalej. Square One od MF8 albo Calvin's Puzzle. Dziwne to jest, bo kupiłem w pudełku od Calvina. A jak sobie wezmę tutaj, zrobię, o, otworzę, tu pisze MF8. To jest dziwne, naprawdę. Nie wiem, czy widzicie, ale tu pisze MF8. Czy tak będzie widać gdzieś? Nie wiem. Oj. Dobra. I to jest kostka typowo taka do zabawy, jak będzie mi się nudzić, coś takiego. No, dobra. 3 na 3 Dayan Guhong. Moja główna kostka. Mam zamiar wykręcić również sub 20. No albo nawet 18 albo 17 sekund. No także to są moje jakby takie wymogi co do tej kostki. No, kostka Fang Shi Shuang wersja pierwsza. No i gdyby nie ta kostka, to by była moja pierwsza kostka. Główna kostka znaczy. No i to też taka kostka taka jest, no do zabawy, do rozgrzania rąk. No dobra, dalej. Kostka No Name. To jest taka bardziej do rozgrzania rąk, jak już będę na zawodach, ponieważ rano jadę i będzie mi trochę zimno wtedy w ręce, to wtedy tym się pobawię. Ewentualnie do rzucania po ścianach, jak mi coś nie wyjdzie. Dobra, dalej. Kostka 5 na 5 Shengshu. Do tej kostki nie mam jakoś dużo wymogów. No, jakoś dużo jej nie układam, także nic się nie stanie, jak zrobię na niej 7 minut. <laughs> No, a jak dla mnie to tylko po to, żeby wiedzieć, jakie mam czasy, bo jeszcze nigdy sobie nie mierzyłem. Dobra. 4 na 4 Shengshu. No i to jest kostka zmodowana, jak już widzicie. Do tej kostki mam takie wymogi, żeby zrobić poniżej no minuty 50, ponieważ chcę tak zrobić, tak. No i to jest kostka 2 na 2. Chciałbym mieć też jakiś dobry czas, ponieważ no, na tamtych zawodach nie poszło mi zbyt dobrze. Miałem średnią 7 sekund, ale singla już miałem 3 sekundy, także fajnie. Ale na tych zawodach się trochę, trochę bardziej postaram. Także no, układam w ogóle Ortegą, także no. Zobaczymy. Kostka Pyraminx Shengshu. Tej kostki za bardzo nie ćwiczę, także tak samo jak w wypadku tej kostki nie mam jakoś dużo wymagań. No i tyle. Dalej, tutaj jest Snake od Shengshu. Tak jak w przypadku Square'a. No to jest kostka taka, no, do zabawy, jak będzie mi się nudzić. No i ostatnia kostka to jest Diane Megaminx, mój jedyny Megaminx. No i chciałbym na niej zrobić czasy poniżej 3 minut i 30 sekund. No, takie dość duże wymogi, ale spróbuję.